Wielkie sukcesy zespołu mażoretkowego Jupiter. Grupa taneczna, która powstała w dwa tysiące trzynastym roku, ma na swoim koncie wiele medali w ogólnopolskich, a nawet międzynarodowych konkursach. Ten sezon otworzyły zdobyciem siedmiu złotych medali na otwartych Mistrzostwach Polski Południowo-Wschodniej, gdzie zaprezentowały najnowsze stroje i choreografię.
Jest rodzinna atmosfera, to na pewno. Wszystkie siebie wspieramy raczej. Tak. <laughs> Zajęcia, raczej każdy przychodzą na zajęcia, trwają długo i każda chce przychodzić na zajęcia.
My generalnie bardzo się zawsze angażujemy w to i dajemy z siebie sto procent i dla nas najważniejsze jest, żeby pokazać się z jak najlepszej strony i po prostu nawet jeżeli nic nie uda nam się zająć, to chcemy dać z siebie sto procent i pokazać, że stać nas na wiele.
Nasze przygotowania no to kilka godzin na sali tygodniowo, są to bardzo trudne treningi, ciężkie. No wymaga to wiele pracy, poświęceń, no łez, krwi, potu, kontuzji, ale sprawia to ogromną radość i to już się przerodziło w styl życia, a nie, już nie jest pasją.
Kontuzji.
Ten rok szczególnie obfitował w nasze sukcesy. Wprawdzie większość to jest online, natomiast cieszymy się z każdych sukcesów, bo to nas dopinguje do jeszcze większej pracy. W ubiegłym tygodniu byliśmy na Mistrzostwach Polski w, we Wschowej, województwo lubuskie. No i przywieźliśmy stamtąd złoto i cztery brązy. I mieliśmy też okazję zaprezentować cztery solistki i zdobyły czwarte, piąte, szóste i jedenaste miejsce, z czego bardzo się cieszymy. Zresztą z każdych sukcesów moich podopiecznych cieszę się niezmiernie. My mamy nawet wicemistrzostwo świata i drugie wicemistrzostwo świata, mistrzostwa Europy, także tych sukcesów coraz więcej i mam nadzieję, że z każdym rokiem będą jeszcze większe.
Jak pisze Jupiter na swojej stronie, grupa cały czas się rozwija, odnosi sukcesy i powiększa swoje szeregi. Mażoretki zapraszają.
To jest młodsza grupa i starsza grupa, w sumie jest ich dwadzieścia dwie. Dzisiaj nie wszystkie mogły uczestniczyć ze względu na choroby. Natomiast y, powstała, powstały dwie następne już grupy. Jest ich dwadzieścia siedem od piątego roku życia do dziewiątego. Otwarte są zapisy i dlatego mówię, w ostatnim czasie, czyli w przeciągu niespełna miesiąca zapisały się dwadzieścia siedem dzieci. Jesteśmy bardzo szczęśliwe z tego powodu, bo rośnie nam kolejna grupa, nawet dwie powiedziałabym. Także miejmy nadzieję, że one też zaczną odnosić już nawet może w przyszłym roku jakieś sukcesy, bo są takie kategorie przedszkolaki i kadetki.
Zespół mażoretkowy Jupiter stawia nie tylko na konkursy. Uzdolnione dziewczęta oprócz ogromnego talentu mają również wielkie serca. Grupa taneczna angażuje się w liczne akcje charytatywne, między innymi Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy oraz wyzwania w sieci.